<clears throat> Straciłam głos, ale właśnie jestem w Toruniu. Idę na peron pierwszy. Dzięki.
Hejka, ja już jestem właśnie w Toruniu, dojechałam do Torunia i zaraz mam pociąg do Poznania, więc stwierdziłam, że nagram vloga. Nie wiem, co mi wyjdzie, więc stwierdziłam, że nagram vloga, zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc do zobaczenia potem. Właśnie wsiadłam do pociągu i zaraz ruszamy do Poznania. Hejka, ja już jestem w Poznaniu. Byłam już coś zjeść, byłam coś pojeść trochę po sklepach <clears throat> i tracę głos, nie wiem, co się dzieje, ale tracę głos. O 13 spotykam się z Zuzią, bo jej coś wypadło i nie może teraz przyjechać. I idę sobie dalej pochodzić po sklepach i już do was się odezwę z Zuzią, więc do zobaczenia. Hejka, jestem już z Zuzią i tak, przyjechała w końcu.
Przyjechałam.
I idziemy gdzieś, nie wiem gdzieś, gdzieś mnie zabiera.
No, zabieram do takiego super sztosowego miejsca w Poznaniu. I musicie to zobaczyć, serio. Albo tu przyjechać, bo jeszcze mieszkacie w Poznaniu, więc wiecie, zapraszamy. I ogólnie, no, będzie tak chodzić i chodzić i chodzić, wiecie. Trochę schudniemy, bo mi trochę się przytyło ostatnio. I no.
<laughs> Ja się zagrywam.
No właśnie, zakryłam się.
Dobra.
Nie patrzcie tutaj.
Więc odezwiemy się do was później.
Pa, pa.
<laughs>
Właśnie wbiłam na vloga. Ha, cześć, co tam? U was? Ja śmieję się ze mnie. Jesteśmy tutaj sobie z Gosią i gadamy i w ogóle i pijemy sobie soczek.
Tak.
No i w sumie jest spoko mega. I serio stęskniłam się, nie widziałyśmy się już 2 albo 3 tygodnie, 3 tygodnie. W ogóle widzicie, jakie mam paznokcie? Zmieniłam od ostatniego vloga, obejrzyjcie sobie.
Ale mam to samo <laughs> ubranie.
I... <laughs> Ale mam to samo ubranie, bo to była taka, wiecie, pierwsza rzecz, która mi się rzuciła w oczy i ja to mega lubię i chciałam ładnie wyglądać. No i założyłam, no i wyglądam, bo już Gosia mi powiedziała, że wygląda. Znaczy, że nie powiedziała jeszcze, ale powie. I ogólnie jesteśmy w Poznaniu. Jest mega spoko, serio. Tu Gosia. Hello. I no, więc...
Czy co ja mam na twarzy, że tak na mnie patrzą się wszyscy? Dobra.
I do następnego usłyszenia.
Hello.
Hello.
Przyszliśmy na spaghetti.
Bo jestem głodna.
Tak.
Jak zawsze.
I zaraz się uwalę. To czuję. I <laughs> będziemy robić zdjęcie na Instagrama. Nieprawda?
W ogóle to jest spaghetti takie poznańskie, że z piccolo to jest tylko w Poznaniu takie coś jest.
No.
Więc serio polecam. Tam macie do góry napis, ale nie widać go, więc nie pokażemy. <laughs>
Bo jak wyjdziemy, to pokażemy.
Nie? No dobra.
Więc my idziemy jeść, odezwiemy się was później. Elo. Siedzimy sobie z Zuzią. Kupiłam nam takie ładne naszyjniczki. No też ma taki. I sobie siedzimy i zaraz będziemy iść, bo mam za jakąś... To jest godzina 17? Za niecałe 2 godziny pociąg. Niestety. Zaraz Zuzia mnie opuszcza, bo musi wracać do domu, bo ma przypał.
No, muszę się uczyć.
No, idzie mnie gdzieś odprowadzić.
Wakacje. No.
I ja potem dotrę sama na pociąg. <laughs> Zrobiłam zdjęcie. <laughs> Dobra.
To było spoko, super, że przyjechała naprawdę. Tęskniłam mega i w ogóle będę tęsknić i...
Dobra, więc się odezwę do was później. Idę się żegnać.
Jestem w pociągu, więc już <clears throat> prawie przejechałam pół drogi, pozostała mi jakaś godzina. I teraz mam malutkie wątpliwości, czy jestem w dobrym pociągu. Ale jakby pan bym była w złym, ale pan tutaj sprawdza bilety, to chyba by mi nie powiedział, jakbym była w złym pociągu. Więc mam nadzieję, że jadę w dobrym kierunku i w dobre miejsce.
No i jest mi ogólnie mega smutno. Byłam z Zuzią kilka godzin.
I o kilka godzin za krótko. <clears throat> I mega tracę głos. Więc odezwę się do was, jak będę już w samochodzie. Hejka, ja właśnie dotarłam do domu. Jest gdzieś koło 22. I chciałabym z tego miejsca zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobał. Chyba wyszedł mi krótki, bo nie mam za dużo materiału. Ale dla mnie mega fajny i będę mogła sobie wspominać ten wyjazd. Więc jeśli się podobał, łapka w górę. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi filmikami, subskrybuj i do zobaczenia w następnym filmiku. Bye!